May God strengthen us this day and every day and bring our work to completion.
Pan jest katolikiem, pan był w Oświęcimiu, tak?
Tak jest, tak. No i co? I co z tego?
Który to jest numer?
119 431. Proszę Państwa, jak wiemy, obóz oświęcimski został uformowany przez Niemców w czerwcu 40 roku. Pierwsze transporty, które szły do Oświęcimia, byli sami Polacy i chrześcijanie. Żydzi dopiero przyjechali w drugiej połowie 42 roku. I oni zawsze byli kierowani do Birkenau, po polsku Brzezinka. To jest 3 kilometry od Oświęcimia, który według niemieckiego języka nazywał się Stammlager. Stammlager Auschwitz był wyłącznie dla Polaków. Tam było bardzo mało Żydów, ale ktokolwiek był z Żydów, to był zawsze na stanowisku, bo Niemców wyłączna polityka była, żeby wykorzystywać Polaków przeciwko Żydom, a Żydów przeciwko Polakom. Natomiast wszystkie transporty, które zostały w połowie tylko, połowie wyniszczone, to były w Birkenau, bo w Birkenau było tych 5 krematorium. W Auschwitz Stammlager był tylko jeden krematorium, bardzo mały, i tam byli wykańczani sami Polacy w pierwszych 40-41 rok. Także proszę nie mylić, że Żydzi byli w Auschwitz, a Żydów zawsze wyrzucali i skierowali do Birkenau, a nas, chrześcijanów, trzymali i było zawsze więcej Polaków niż Żydów. Przecież to jest zawracanie głowy. O to chodzi. I to jest taka niefortunna rzecz, że Żydzi tutaj mają więcej pieniędzy i lepsze mają jakieś chody, żeby robić niesamowitą propagandę. A to jest absolutnie niemożliwa rzecz. Dosyć tego kłamstwa na litość boską. Wstańcie, Polacy, i powiedzcie prawdę Amerykanom, bo to są ostatnie tumany. Oni nic nie wiedzą.
Dlaczego pan sądzi, Amerykanie uważają, że Auschwitz to sami Żydzi ginęli?
No bo wszystkie transporty żydowskie szły do Birkenau, nie do Auschwitz. Właśnie to jest pomyłka w nomenklaturze. Mówi się Auschwitz, bo Niemcy, zdaje się, w 1944 roku pod koniec zrobili Auschwitz I, Auschwitz II, Auschwitz III i tak dalej. Także Birkenau zrobili Auschwitz II.
Drugi obóz. I dlatego Żydzi podszywają się pod Auschwitz, pod Oświęcim, jako oni byli tak samo w Oświęcimiu. A to jest niefortunna rzecz, bo wiemy o tym bardzo dokładnie, że wszystkie gas chambers były w Birkenau, a nie w Oświęcimiu. Teraz tak, jeśli chodzi o odszkodowania, to wiemy bardzo dokładnie, że tylko Żydzi otrzymują odszkodowania. Nam wypłacili na razie 5000 dolarów, czyli jest o wiele mniej, niż ja zarabiam na miesiąc. Także, a Żydzi dostają co miesiąc jakieś odszkodowania, no i wielką sumę dostali, bo oni sami niesamowicie w tym brali udział. Teraz taka historia jest, proszę Państwa, pamiętajmy, że rząd nasz w Londynie zrobił krzywdę nam, bo nie ogłosił naszych cierpień i naszych niesamowitych nieszczęść dla Niemców i dlatego rząd ten niemiecki mówi, że Londyn spaskudził wam całą historię i dlatego nie otrzymaliście pieniędzy wcześniej.